O możliwość pozyskania sprzętu dla naszego szpitala ja się zaczęłam starać już z chwilą zarejestrowania sztabu. Wtedy, kiedy już dostałam dokument, że sztab rzeczywiście funkcjonuje, może funkcjonować, podjęłam rozmowy z fundacją, rozmawiałam z różnymi osobami, to były rozmowy telefoniczne, liczne, to były maile, które wysyłałam do różnych osób w fundacji, które mają być tymi osobami decyzyjnymi, mają mieć wpływ na przyznanie sprzętu poszczególnym placówkom.
Echokardiograf to jest aparat U S G do badania serca i on jest niezwykle potrzebny w diagnostyce dziecię-, dziecięcej, dlatego że wiele dzieci, dzieci trafia do nas z powodu omdleń, z powodu arytmii, z powodu zaburzeń rytmu serca i wszystkie takie dzieci powinny mieć wykonaną, wykonane badanie echokardiograficzne, które wykrywa wady serca, wykrywa kardiomiopatię, e, również w przypadkach schorzeń zapalnych wykazuje dysfunkcję mięśnia sercowego. Także urządzenie jest niezwykle potrzebne, biorąc pod uwagę, e, no, naszych milusińskich, nasze dzieci. W obrębie Sanockiego szpitala, w przypadku Leska, e, Ustrzyk, e, te szpitale nie dysponują echokardiografem i na dzień dzisiejszy niestety musimy dzieci kierować aż do Rzeszowa.
Jeszcze wczoraj dostałam kolejnego maila z prośbą o uszczegółowienie uzasadnienia, więc uzasadniałam kolejny raz potrzebę zakupu tego sprzętu i uzasadniałam tym, o czym rozmawiałam z panem dyrektorem Siembabem, czyli tym, że jest ta pilna potrzeba, ponieważ w najbliższej naszej okolicy nie ma. A no nie wyobrażam sobie, żeby w dwudziestym pierwszym wieku takie urządzenie jak echokardiograf nie było obecne na w końcu naszym no, dużym terenie oddziaływania tego naszego sanockiego szpitala. A przecież trudno jest z maleńkim dzieckiem jechać gdzieś tam do Rzeszowa, zapisywać się, czekać w kolejkach i tak dalej. Taki sprzęt w Sanoku po prostu być powinien. Zdaniem pani Elżbiety Dzyban, z którą jestem w tej chwili od jakichś tak trzech, czterech tygodni w stałym kontakcie mailowym, mamy duże szanse.